Wyobraźcie sobie scenę, śniadaniowe studio, pełne energii i oczekiwania, a w jego centrum Edward Miszczak, nowo mianowany dyrektor programowy Polsatu. Coś innego, coś niezwykłego, absolutnie zażartego w formie, wprowadza w ten poranny program swoimi zaskakującymi opowieściami. Dziś obok codziennej dawki informacji o nowinkach telewizyjnych, zaskakuje nas swoją relacją na temat Ninja Warrior, ujawniając przy okazji garść tajemnic, które mogą zainteresować wielu widzów. Edward Miszczak zasiadł na fotelu dyrektora programowego i wiceprezesa telewizji Polsat 16 stycznia 2023 roku. Jego kadencja rozpoczęła nowy rozdział w historii stacji. Przejął dowodzenie po Ninie Terentiew, nadawując stacji świeże spojrzenie na rozwój programu i nowe kanały transmisyjne na żywo, w tym Halo tu Polsat. W wyjątkowym porannym wydaniu Edward zaskakuje publikę swoją obecnością oraz tym, co ma do powiedzenia o planach na sezon jesienny. Jego występ w studio wywołał falę emocji i zainteresowania, a to przecież tylko początek. Dowiemy się również, że Edward pojawił się w studiu z telewizyjnym pilotem w ręce, co podkreśla jego zaangażowanie w sprawy dnia codziennego w branży medialnej. Co na to nasi dziennikarze? Postanowiliśmy zapytać Edwarda o nadchodzące programy, w tym takie tytuły jak Milionerzy, Taniec z gwiazdami oraz Twoja twarz brzmi znajomo. Jednak szczególną uwagę poświęcił Ninja Warrior Polska. Choć gospodarze show, Maciej Rock i Agnieszka Hyży, pytali go o szczegóły na temat programu, Miszczak zachował pewien poziom tajemnicy, co tylko podsyciło ciekawość widzów. Warto zauważyć, że w programie Halo tu Polsat mieliśmy okazję usłyszeć także od innych twarzy stacji ze szczególnym naciskiem na Ewę Wachowicz. Jej debiut w tym programie był interesującym zjawiskiem, a jej wcześniejsza obecność w kuchennych segmentach programu tylko dopełniała całości. Edward nawiązał do krytycznych głosów internautów, co świadczy o jego umiejętności dostrzegania różnych perspektyw i odpowiedniego reagowania na nie. Mimo że jego wystąpienie można by określić jako pełne entuzjazmu, napotkał również na trudniejsze pytania i wyzwania ze strony prowadzących. Atmosfera studia była napięta, a Miszczak celnie odbierał uwagi, udowadniając, że w świecie telewizji nikt nieodmiennie losu nie zdrża. W takich momentach, pełnych emocji i niepewności, pojawiły się też wątki dotyczące pracy innych prowadzących w programie Halo tu Polsat. Miszczak podzielił się swoimi spostrzeżeniami odnośnie do ich talentów i wyjątkowości, co dało widzom wgląd w jego podejście do zarządzania ludźmi w branży. Kto wie, co przyniesie przyszłość i jak rozwój programu wpłynie na telewizyjny krajobraz w Polsce? Edward Miszczak jako dyrektor programowy na pewno ma wiele do odkrycia i zrealizowania, dlatego warto śledzić jego decyzje oraz efekty ich wprowadzenia.